Co jest? Ej. Nie mogę wykopać bloka! <laughs> Jak ja stąd wyjdę? Chwila. Stawiać mogę. <laughs> Jak ja stąd wyjdę? Pomocy! A pochodnie mogę? Pochodnie mogę. A bloka czemu nie mogę? Ratunku! Co? Ej, jak chcę stąd wyjść? <laughs> Ale lol.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dianix, a to kolejny odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, nie jesteśmy już u siebie, w sensie, że na starym świecie. Z racji tego, że wyszła nowa wersja Minecrafta, będziemy też grali na nowym świecie, nowym save'ie. Troszeczkę już tu budowałam, nie zaprzeczę. I taki miły patent, że od razu miałam konie, króliki i wszystko takie tam dziadostwa, co tam mi się przydało. Sawannę miałam i pustynię, co jest ważne. Sawanna, bo są ładne właśnie, o to chodzi, że akacje, a pustynia dużo piasku. No i tam akurat za tym oto budowlą, tam gdzieś hen, w sumie niedaleko, tam jest nawet spawner zombie na tej pustyni, jest właśnie ta pustynia i sawanna. Tutaj mamy naszą taką kopalnię, to nie jest nasz dom. Nasz dom ustawimy, walniemy gdzieś, no nie wiem, tam. No nie wiem. No i mamy konia, osła, żeby coś nam nosił, wilki i taką ośle, no wiesz co? I taką oto, nie wiem, mini wieżę. Coś takiego. Budowałam z tych nowych bloków, ponieważ no po prostu chciałam ładne, to mi ten adezyt, bloki adezytu bardzo mi właśnie przypadły do gustu. Będzie Don't Starve już niedługo. Na pewno będą odcinki z Don't Starve'a. Nie DLC, tylko zwykłe. <laughs> To portal, myślałam, że też. I tak oto się prezentuje nasze wejście. Tak, o, ładnie. Wilczusie, różne takie pierdoły, co ważne, skrzynki jakieś. Fajne, że płotki dodali nowe.
No i poznajcie naszą rudą babkę 11. To jest takie tymczasowe miejsce do spania. Nie martwcie się. Nie spadam tam na dół. No i tu mamy portal. A za portalem enchanting, wungiel i tam brodawki, ponieważ znalazłam twierdzę. Kopałam sobie od portalu i tam 10-20 bloków była, od razu do twierdzy się dokopałam. No i przeszkadza mi portal, ten dźwięk. Mam nadzieję, że wy go nie słyszycie. Wilczusie, magazyn, tu potem będzie sam kobel, bo na razie to jest więcej tego dziadostwa tutaj, ponieważ nie mamy domu. Tak się oto prezentuje moje wejście do kopalni. Bardzo, bardzo polubiłam te nowe bloki. I sorry, że się tak obijam o ściany, ale trudno jest trafić, kiedy ma się takie lagi. Nie wiem, jak ci inni youtuberzy to robią, że im komp tak szybko... A tu mamy bany. Wszystkie to są bany. To są bany. Bany, bany. Poznajcie bany. Bany, bany i bany. No co, nie chcesz tu skoczyć, ludziku? Zwykle ze schodów wskakiwałam. Ale teraz są takie niemiłosierne lagi, że trudno. Dobra. Tam jeszcze poznajcie bany i bany i bany. A tutaj niestety umarła bany. Na schodach. Taki kawał drogi ją prowadziłam wszędzie, wszędzie. Przez góry, doliny, przez deszcze i słońce i w ogóle prowadziłem tak długo, za tą marchewką szła, biedna, i zabiła się na schodach. Taki zawód, ja nie mogę. No więc macie bany i bany i bany. A tu taka mini kopalnia. O, już czuć jaki dźwięk straszny. Chyba wyłączyłam dźwięk z Minecrafta. I możecie się spodziewać Don't Starve'u. I sorry, że tak długo nie było odcinka. Tutaj macie tunele i chyba w jakiś weszłam? Nie. No i ozdobione tym blokiem andezytu, który jest bardzo ładny. Tam jest jaskinia. Chodźmy, pójdźmy teraz gdzieś. Chwilę.
Czy ja coś wam jeszcze miałam pokazać? Chyba nie. No to 5-minutowy odcinek. No to coś tam na pewno jeszcze zrobię. Chciałabym sobie trzasnąć dom. Jeśli ktoś chce, może mi podesłać jakiś ciekawy projekt. Chciałam serdecznie pozdrowić moich przyjaciół, jak już mówiłam. Być może, bo nie wiem, to jest trzecie podejście do filmiku. Ale nie do filmiku akurat tego z Minecraft, tylko najpierw nagram Don't Starve. Dwa filmiki, ale stwierdziłam, że niedobry dźwięk, fuj bebe i w ogóle. No i potem nagrałam z Minecrafta. Przez przypadek, zamiast ustawić, że nagrywa się mój głos, a nie Minecraft, ustawiam, że nagrywa się Minecraft, a nie mój głos. No i tyle wyszło. No i to chyba tyle, co chciałam wam pokazać. Nie mam nic ciekawego. A więc tym oto ślicznym akcentem i śliczną rudą babką zakończymy ten odcinek. Ej! To wszystko twoja wina! To ty mnie na to namówiłeś!